W dwa tysiące dziewiętnastym roku łączna wartość dziesięciu największych polskich game developerów przekroczyła dwadzieścia siedem miliardów złotych. Sporo jak na branżę, w której jeszcze dekadę temu niemalże niemożliwe wydawało się zdobycie czternastu milionów złotych na ukończenie prac nad grą. Właśnie tyle w dwa tysiące dziewiątym roku pożyczył C D Projektowi Zbigniew Jakubas, wtedy dla Wiedźmina inwestor ostatniej szansy. Jesteście ciekawi, która firma znalazła się na czele? Zostańcie z nami i nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji. Jesteście na kanale Biznesowo, a to jest odcinek o największych polskich producentach gier. Numer dziesięć. Ultimate Games, sto cztery miliony złotych. Ultimate Games to producent i wydawca gier na P C, konsole oraz urządzenia mobilne. Koncentruje się głównie na symulatorach tworzonych przez własne zespoły deweloperskie, tytułach tworzonych na licencji Discovery Channel oraz na rozwoju segmentu gier na konsole. Od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku spółka Ultimate Games notowana jest na głównym rynku giełdy papierów wartościowych w Warszawie. Główne przychody firmy generuje Fishing Simulator, czyli symulator łowienia ryb. Szacuje się je na trzydzieści siedem procent. Numer dziewięć. Creepy Jar, sto siedem milionów złotych. W dwa tysiące piętnastym roku pracownicy firmy Techland postanowili opuścić swoje stanowiska i założyć własne studio deweloperskie. Dopiero w maju dwa tysiące osiemnastego roku zaprezentowali światu pierwszą grę, Green Hell, której oficjalna premiera miała miejsce we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miesiąc później ogłoszono, że tytuł znalazł ponad trzysta tysięcy nabywców. Sukcesem było również uzyskanie osiemdziesięciu trzech procent pozytywnych recenzji na platformie Steam. Twórcy zapowiedzieli też wydanie wersji gry na konsolę. Numer osiem. The Farm pięćdziesiąt jeden. sto jedenaście milionów złotych. The Farm pięćdziesiąt jeden jest niezależnym polskim studiem deweloperskim, produkującym gry na P C, konsole oraz urządzenia mobilne. Początkowo zespół pracował na zasadach outsourcingu. Dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku wydał własny projekt Necrovision. Następnie przedstawili światu prequel Necrovision, Przeklęta Kompania, Painkiller Hell and Damnation, Deadfall Adventures, Chernobyl V R Project, Get Even oraz World War three. Ich najnowszy projekt, Chernobylite, w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku pojawił się we wczesnym dostępie na platformie Steam. Numer siedem. C I Games, sto siedemdziesiąt cztery miliony złotych. C I Games to weteran polskiego rynku twórców gier komputerowych. Firma powstała w dwa tysiące drugim roku i zasłynęła ze swojej serii Sniper Ghost Warrior oraz gry The Lords of Fallen. W tym roku wypuścili na rynek swoją kolejną grę, Sniper Ghost Warriors Contracts. Numer sześć. Boombit, dwieście dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych. Boombit to wiodąca firma na rynku gier mobilnych, posiadająca publiczność na całym świecie, liczącą setki milionów graczy. Ich pierwsza gra, Thanks a Lot, została uruchomiona w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, ale do tej pory największy sukces odniosły Tiny Gladiators, Build a Bridge i Dancing Line. Numer pięć. eleven bit Studios, dziewięćset dziewięć milionów złotych. eleven bit Studios jest deweloperem multiplatformowych gier sprzedawanych globalnie.
Firma zajmuje się każdym etapem tworzenia gier samodzielnie. Produkcja, marketing i dystrybucja w sklepach cyfrowych. Ich najbardziej znanymi tytułami są Anomaly oraz This War of Mine. Poza produkcją gier, eleven bit Studios zajmuje się także wydawaniem gier ze zleceń zewnętrznych oraz prowadzi internetową platformę sprzedaży gier innych producentów games republic kropka com. Numer cztery. Ten Square Games, dziewięćset osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Ten Square Games to spółka założona przez twórców serwisu społecznościowego nasza klasa kropka p l, Macieja Popowicza oraz Arkadiusza Pernala. Firma skupia swoje działania w obszarze gier mobilnych free to play. Wydali już dwieście pięćdziesiąt tytułów, które zostały pobrane dwieście osiemdziesiąt milionów razy. Numer trzy. Playway. Miliard sto siedemdziesiąt pięć milionów. Playway to wydawca, który skupia się na nisko- i średniobudżetowych grach. Wydaje w ramach spółki i spółek zależnych ich niemałą ilość, co pozwala uniezależnić się od ryzyka którejkolwiek z gier oraz budować przemyślany model biznesowy. Dotychczas wychodzi im to bardzo dobrze. Numer dwa. Techland. trzy miliardy pięćset dwadzieścia siedem milionów. Techland to jeden z czołowych polskich producentów i wydawców gier komputerowych. Dzięki autorskiemu silnikowi graficznemu C-Engine tworzy nowatorskie gry z otwartym światem. Do ich najważniejszych produkcji zalicza się między innymi Dead Island, Call of Juarez i Dying Light, która miała premierę w dwa tysiące piętnastym roku. Od chwili debiutu w Dying Light zagrało ponad szesnaście milionów graczy na całym świecie. Obecnie firma prowadzi intensywne prace nad Dying Light dwa, którego premiera zaplanowana jest na ten rok, oraz jeszcze jednym projektem klasy triple A. I w końcu numer jeden! C D Projekt dziewiętnaście miliardów dziewięćset siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Nazwę C D Projekt słyszał chyba każdy. Firma odniosła sukces dzięki adaptacji historii o Wiedźminie na podstawie książki Andrzeja Sapkowskiego. W dwa tysiące dwunastym roku zapowiedzieli powstanie nowej gry o tytule Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Po kilku latach ciszy firma opublikowała tajemniczy post na koncie twitterowym gry. Lakoniczny wpis zawierający sześć znaków o treści B I P, który polubiło ponad pięćdziesiąt tysięcy osób, spowodował wzrost kursu giełdowego spółki. Kapitalizacja C D Projektu wzrosła o blisko pół miliona. To tyle na dzisiaj. Czy graliście w jakąś polską grę, która zawładnęła waszym sercem bardziej niż wspomniany Wiedźmin? Czy uważacie, że Cyberpunk powtórzy jego sukces? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku i łapkach w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów. Do zobaczenia za tydzień.